Mamy tutaj taką informację, że Mentzen kontra Petru będzie debata gospodarcza w TOK FM. Proszę Państwa, pan Ryszard Petru, szef partii sejmowej Nowoczesna, która kiedyś, proszę Państwa, nawet już prawie wessała Platformę, pouciekali posłowie Platformy, bo widzieli, że jest koniunktura na Petru, powypisywali się z Platformy, pozapisywali się do Nowoczesnej, bo widzieli, że ktoś pcha Ryszarda Petru, Petru jest w mediach, Petru ma wjazd do mediów i trzeba zmienić pokład, tak? Bo tamten statek tonie. No wyszło trochę inaczej. W każdym razie dziś Petru już jest nikim, ale jednak jego pozycja jest znacznie wyższa niż Mentzena i Petru zamiast powiedzieć, a kto to jest Mentzen, żebym ja miał z nim dyskutować, to wchodzi jak w masło w debatę z Mentzenem. Proszę Państwa, są jeszcze kraje, gdzie są walki psów. Ludzie mają psy, żeby się gryzły, obstawiają, psy się gryzą, oni obstawiają, znają się, proszę Państwa, drużyna jednego psa zna kolegów z drużyny drugiego psa, ludzie obstawiają, mogą nawet układać te wyniki, który pies zagryzie drugiego. Bardzo brutalna sprawa, nielegalna w większości cywilizowanych krajów, ale są kraje, gdzie takie walki psów się urządza. Wiecie Państwo, jaki jest trening takiego psa, który ma tam wygrywać walki? Już jako szczeniaczkowi daje mu się słabe psy do zagryzania, żeby nie bał się właśnie uczestniczyć w takich bójkach. I ja coś, proszę Państwa, tutaj podejrzewam. Ryszard Petru, uważam, że w tej debacie podłoży się panu Mentzenowi. Będzie jak ten piesek, którego Mentzen ma po prostu zagryźć, poczuć krew, że jest w stanie, pokonał takiego Petru, to i pokona następnego. Coś mi się wydaje, że tego typu cyrk jest ustawiony. Panie Petru, proszę mnie wyprowadzić z błędu, bo zarówno pan, jak i Mentzen byliście lub jesteście pchani przez Balcerowicza. Podejrzewam Balcerowicza, że jest takim hodowcą psów i robi co tylko może, żeby wylansować Konfederację, choćby kosztem Petru, choćby kosztem tej Nowoczesnej. W mojej ocenie to, co on wygadywał w programach ekonomicznych, to jest skandal. Ekonomista, który brednie ekonomiczne wypowiadał, lata całe słuchałem i nie mogłem nadziwić się, że można takie głupoty ekonomiczne wygadywać.
To posłuchajmy fragmentu jego życiorysu i zrozumiemy, dlaczego Petru był tak pompowany w mediach, że nawet prawie zniszczył Platformę Obywatelską. Urodził się we Wrocławiu, ble, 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 ble. W czasie studiów został asystentem posła Unii Demokratycznej Frasyniuka z rekomendacji swojego wykładowcy Leszka Balcerowicza. Rozpoczął pracę w Fundacji Case i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, Leszek Balcerowicz wtedy pełnił funkcję wicepremiera i ministra finansów i już wtedy zauważył Ryszarda Petru i wziął go pod swój protektorat. Podobna sytuacja jest obecnie z Konfederacją. Leszek Balcerowicz w sposób inteligentny, tylko dla rozszyfrowania przez ludzi, którzy znają politykę, on nie mówi tak, głosujcie na Konfederację, tylko Konfederacja, a broń Boże jeszcze nie mówi, bo duże nadzieje pokładam w Konfederacji. On mówi w sposób zawoalowany. On wie, jak to robić profesjonalnie. I ten Ryszard Petru, wychowanek Balcerowicza, będzie miał debatę z drugim wychowankiem Balcerowicza, panem Mentzenem, którzy to Mentzenowie, wiadomo, liberalizm w kształcie pana Balcerowicza, a nawet jak coś inaczej, to po wyborach spokojnie, Mentzen to jak czysty Balcerowicz dosłownie. Pokojarzmy fakty. Tu mam artykuł z Do Rzeczy, ale nie tylko Do Rzeczy o tym pisało. Z 16 lipca 2018 roku. Te daty są bardzo ważne. 16 lipca 2018 rok, cały szereg mediów, głównie tych, które teraz pompują Konfederację, a wcześniej pompowały Petru, czyli Nowoczesną, oznajmia wyborcom, Polakom, to jest nieco przed wyborami, Ryszard Petru to szkodnik, mówi Balcerowicz. Ego przesłania mu rozum. To zawoluowany tekst, odbiła ci woda sodowa, ściągnę cię w dół. I po tej dacie Petru Terrain Ahead. Po prostu poczuł wodę sodową i przestał się pewnie słuchać pana. 16 lipca 2018 roku. Cały szereg wypowiedzi Balcerowicza ściągający Petru w dół. A teraz informacje o Konfederacji. Data założenia 6 grudnia tego samego roku, 2018 roku. Pół roku. Proszę Państwa, założenie partii to jest ten moment, kiedy sąd klepie im, że możecie być założeni, ale proces już był wcześniej. Jakoś tak się pokrywa. Spuszczenie Petru po brzytwie i powstanie Konfederacji. I uwierzcie mi, nie miałaby takiego wyniku w 2019, Gdyby właśnie w tych mediach nie była puszczana. Gdyby tylko miała być puszczana w internecie antysystemowym. Nie miałaby takiego wyniku. I na tym to polega. Bo ich ideologia była bezsensowna, była sprzeczna w sobie. Nie mogłaby tylko internetem uzyskać takiego poparcia. Uzyskała to poparcie, bo w mediach głównego nurtu była puszczana, akurat w tych, gdzie, jak wiemy, kumpel pana Balcerowicza, w zasadzie jego patron, pan Soros, miał inwestycje. To nie jest moim zdaniem przypadek, że koniec Petru oznacza początek Konfederacji. Trochę mi Petru przypomina takiego Dona Kinga. Młodzi to na pewno nie pamiętają, nieco starsi pamiętają. Proszę Państwa, charakterystyczne włosy Dona Kinga, to ta fryzura, on ustawiał mecze bokserskie z kolei. Uważam, że pan Balcerowicz taki Don King, który zresztą ciekawy życiorys ma. Nie jeden skrajny prawicowiec by się nie powstydził. Proszę Państwa, wszelkie skrajności uważajmy na nie, bo jak są zbytnio tolerowane, to coś się za tym kryje.